Wyobraź sobie, że budzisz się po wielu latach hibernacji w świecie, który nie przypomina niczego, co znałeś wcześniej. Dwoje mężczyzn, wytypowanych do eksperymentu kriogenicznego, zostaje wybudzonych w odległej przyszłości, gdzie nie ma żadnych innych mężczyzn. Wokół nich tylko kobiety, ale to nie jest raj. To dystopia zbudowana na micie, propagandzie i twardym reżimie, który wymazał przeszłość i stworzył zupełnie nową wersję historii. Zdezorientowani bohaterowie trafiają do społeczeństwa zorganizowanego niczym klasztor wojskowy, gdzie kobiety rządzą żelazną ręką, a męska przeszłość została uznana za zagrożenie dla rozwoju cywilizacji. W miarę jak próbują zrozumieć, co się stało ze światem, odkrywają coraz więcej absurdów i tajemnic, które prowadzą ich do jednej zaskakującej prawdy. Film jest pełen inteligentnego humoru, ironii i błyskotliwych dialogów. Jedna z kultowych scen to moment, w którym jeden z bohaterów, w odpowiedzi na kobiecą pogardę dla starego porządku, staje na stołku i z całą powagą krzyczy: Ciemność, widzę ciemność, ciemność, widzę! Udając proroka i wieszcząc zapaść cywilizacji bez mężczyzn. To klasyka polskiego kina, która łączy elementy science fiction z ostrą satyrą społeczną. I choć film powstał w latach osiemdziesiątych, jego przesłanie i humor są zaskakująco aktualne. A tytuł tego niezwykłego filmu Seksmisja, czyli misja, która miała być naukowa, a stała się epicką walką o prawdę, wolność i męskość.